No więc poza tym, moi drodzy, że ja już kilka zbiorników zresetowałem, takich większych, tak jak widzicie tutaj. I to jest to, o czym mówiłem, czyli ta gąbka filtracyjna na kratce podżwirowej, w rynnie Ista Premium i na froncie Ada Amazonia. Pokażę Wam też zbiorniczek, tutaj już są jakieś krewetki. Ten zbiornik. O, ten zbiornik jest bez rynny filtracyjnej. Zbiorniczek założony piętnastego dziesiątego. Ja się trochę pośpieszyłem, ale ja nie miałem już gdzie tych krewetek wrzucić, nie? Nie miałem ich gdzie, także Premium Soil, dwa filtry. Tak to wygląda. No i krewetki robią porządek, jedzą, siedzą trzy dni tutaj już. Powiem Wam, że nawet nie wrzucam nic im do jedzenia, bo no, sami widzicie, ile jedzenia mają. E, tutaj też mam jakieś zbiorniczki resetowane. Tutaj to nieszczęsne podłoże, wiecie, które było? Mm, Environment. Także musiałem resetować, to jest jeden długi zbiornik, e, tylko podzielony na komory, na cztery komory. Na wszystkich tych dolnych półkach, wszystkie te zbiorniki, jak będę resetował, na wszystkich zbiornikach leci podłoże Premium Soil. Z tego względu, że zbiorniki nie są ogrzewane, wahania temperatur i zbiorniki raz stają w zależności od temperatury, raz ruszają. Tutaj mogę Wam pokazać już, to są zbiorniczki, które pracują sobie miesiąc czasu. Jakieś krewetki już tutaj wrzuciłem. Co do kolorów, no to możecie sami zobaczyć, nie? Żółte fishbony, żółte stile, patrzcie sami na to. Tutaj są blue bolty orange eye. Ale jest tu taka, powiem Wam, trzeba by wrzucić jej jedzenia. Ale jest tu taka sztuka, aż granatowa. No one i tak lepiej wyglądają, słuchajcie, niż na podłożu, którym były. Tutaj zbiorniczek założony czternastego dziesiątego, także też miesiąc temu. Tutaj kolejny zbiornik, przerzuciłem te krewetki dwa dni temu. Jeszcze dwunastego dziesiątego zakładany. To są czerwone nanashi. Tutaj mamy nanashi czarne, tak zwane shadow, bo widzicie, one mają taką niebieską, niebieską poświatę. No i patrzymy sobie tutaj na te dwa zbiorniczki, bo te dwa są do restartu. I patrzcie na datę siedemnasty zero czwarty dwudziesty czwarty. Ja bym je zostawił jeszcze, gdyby no, nie było tutaj tych skoków temperatur. Bo, no tak jak mówię, tu raz się dzieje, raz się nie dzieje, a no ja wolę, żeby się działo cały czas. siedemnasty zero czwarty dwudziesty czwarty to samo, dwa zbiorniczki i to jest ta ceramika, mówiłem o niej, taka duża ceramika powkładana. Będziemy to wymieniać, tutaj będziemy wkładać gąbkę i zasypywać całość Premium Soil. Lećmy sobie w górę.
I to są tak, te krewetki, które są tutaj, jest ich naprawdę, maluchów jest od groma. Dorosłych krewetek może nie ma dużo, ale tu są krewetki Galaxy Tiger i tak jak widzicie tutaj Advanced Nanashi. To wszystko to są krewetki, miks taki mój z metalikiem, ja sobie to kiedyś robiłem i tutaj wyskakują krewetki metal, czyli metaliczne i czerwone i czarne. No to jest ten zbiornik, z którego one pochodzą. Filtracja już odłączona, krewetki wyłowione. Czeka tylko na to, żeby go wyczyścić i zasypać. Tutaj mamy zbiornik zresetowany, już Wam mogę pokazać. I tak jak w większości zbiorników, Ista Premium Soil, rynna filtracyjna i na froncie mamy podłoże Ada Amazonia. Widzicie, co się na szybach dzieje, nie? Czekajcie, żeby nam nie ostrzył. Patrzcie, już zaczyna się zielenić. No ale wracając tutaj do tego zbiornika, bo większość z Was mówi, że nie zieleni, no to patrzcie na to, to jest samo Premium Soil i co? I zieleni. <laughs> Nie? Zieleni. O! Dobra. Mm. To są świeże zbiorniki. Musiałem przerzucać te perelki w miarę szybko, bo no skończyło im się podłoże i było dużo mchu, nie widziałem, po prostu stare krewetki umierały, ale patrzcie, co się dzieje. Jeżeli krewetki czują się zagrożone, one się mnożyły na potęgę, nie? Czyli od groma młodych było. Tutaj również, tak jak widzicie, rynna filtracyjna. Zbiornik tak w zasadzie dopiero co zaczyna stabilizować się moim zdaniem biologicznie. Nie wiem, czy ja to wyostrzę na szybie, żeby złapać i pokazać Wam, że zaczynają się szyby powoli zielenić, nie? Tutaj krewetki Snowfall, czerwone, kilka sztuk takich lepszych, przełowionych. O, widać tutaj, widzicie? Takie brązowe coś. Także to powolutku zaczyna się, zaczyna nam się zbiornik zielenić. No i tutaj ten nieszczęsny regał, słuchajcie, ten zbiornik, widzicie, jest do restartu. Tam, gdzie jest X, zbiornik do restartu. W tym zbiorniku niby się możemy podejść, niby coś się działo. No troszkę tych krewetek się porodziło, ale od tamtej pory jak się porodziło i one porosły, no to nic się tutaj nie dzieje, nie? Tutaj taka moja krzyżówka czerwonych galaksy z krewetkami Orange Boa. No i gdzieś tam wychodzą i te pomarańczowe boa i czerwone takie fajne galaksy. Zrobimy z tego linię. Tutaj pandy, Orange Eye, Shadow. Coś tam chodzi z tymi jajcami, ale młodych nie widać dużo. Tutaj zbiornik niedawno zresetowany i patrzcie na to. Shirakura poszła do rynny. Na froncie Ada Amazonia i zobaczcie, co się, jakim glonem zaczęło dawać, nie? Co mi wywaliło.
Także no, słabo. Każdy z tych zbiorniczków jest do zresetowania. Pokażę Wam jeszcze tutaj to, o czym mówię, bo to są krewetki Neocaridina i to są regały z krewetkami, to znaczy ta półka jest z krewetkami Neocaridina. Jaki jest plan? Tutaj widzicie, ten zbiornik został jeszcze do zresetowania, no ale ten został nastawiony. Patrzcie, co się dzieje w zbiorniku, ile życia i jakie szyby się robią, nie? Tak, tutaj jeszcze jest jedna podmiana i tydzień czasu i te krewetki z tego zbiorniczka lądują na tym. Te już są przeniesione i tamten zbiornik jest zresetowany. I teraz tak, z tamtego zbiorniczka w rogu krewetki wylądują w tym i tamten resetujemy, nie? No i tak po kolei. Tu mamy gdzieś Bloody Mary, tam mamy Bloody Mary, tam mamy zbiornik zresetowany, także te Bloody Mary pójdą na ten zbiornik, tamten jeszcze musimy zresetować i pójdą sobie krewetki tutaj na ten. No tak jak widzicie, sporo pracy, cały czas coś się tutaj dzieje. Cały czas jakieś, no to jest zbiornik y, niedawno, niedawno resetowany. E, I tutaj jest ok, coś tam chodzi, tylko że to nie są parametry pod te krewetki. No ja je przerzuciłem z tego zbiornika, gdzie mamy X, bo tam się zaczęły pady, a jak się zaczęły pady, no to poszły do tego zbiornika i czekają, te krewetki czekają na, pokazuję Wam już na ten zbiorniczek. To jest ten zbiornik e, i w tym zbiorniku na tej półce mamy tylko podłoże Ista Premium Soil i żeby Was nie okłamać, to już Wam pokazuję. Poczekajcie, ja się tutaj postaram z sondą wejść, żeby z sondą P H, żeby Wam pokazać, jakie P H tutaj mamy, nie? Tak, na pewno. Będziemy musieli poczekać, niech ta sonda sobie troszkę pomyśli. A ja Wam za chwilę pokażę. No P H powinno tam być koło sześciu. Ona myśli, idzie w dół, idzie w dół, bardzo powoli, trzeba by ją wyczyścić, wtedy może by było ok. No dobra, moi drodzy, w międzyczasie ja Wam będę pokazywał, co tutaj się dzieje. Ustawię Was na którymś ze zbiorników, tak żebyście i wy widzieli, co się, co się tutaj dzieje. No i co? I bierzemy się, bierzemy się do pracy.
Patrzcie na to, to jest ten zbiornik na Iście Premium Soil, gdzie włożyliśmy sobie sondę. Zbiorniczek założony dwudziestego dziewiątego dziesiątego, czyli niedawno. Takie pH pięć dziewięćdziesiąt cztery, pięć dziewięćdziesiąt trzy. No idzie pH w dół, także mniej więcej stanie tam na pięć dziewięćdziesiąt. No dobrze, moi drodzy, e, słuchajcie, widzieliście mniej więcej, co zrobiłem. E, minął jeden dzień dokładnie od tamtego momentu. Chciałbym pokazać Wam na przykładzie jednego zbiornika, jakiego podłoża użyję, E, co mamy tutaj w, w tym zbiorniku, jak jest docięta rynna e, i tak dalej, i tak dalej. Także wezmę Was w rękę i dokładnie pokażę Wam, co miałem na myśli mówiąc tutaj o gąbce, co miałem na myśli o filtracji, o podżwirowej, czyli kratka podżwirowa, gąbka dwucentymetrowa, komin, tak jak widzicie. Tutaj mamy adapter do filtra N S F albo U J E T. To są rzeczy, które ja sobie drukuję na drukarce. Możecie to oczywiście kupić, możecie to kupić u Piotra i Krewetki na Allegro, możecie to kupić u mnie na Allegro. Co to daje? Zwiększa przepływ i zwiększa moc w zasadzie tego filtra. No działa dużo dłużej, nie zapycha się, a jeżeli się zapcha, bardzo łatwo to jest raz, że zdjąć z tych rurek, jeżeli ci, co używają N S F-ów czy U J E T-ów, to wiedzą, o czym mówię, a dwa, że, że bardzo łatwo jest to po prostu wyczyścić. Do rynny leci to podłoże, czyli Premium Soil. Na front ja dam sobie Adę Amazonię w niewielkiej ilości, to będziecie zaraz widzieć, jaka to będzie ilość. Wy Ady pewnie już nie kupicie, gdzieś tam jeszcze jest dostępna, ale podejrzewam, że nie kupicie. Tutaj rada taka moja dla osób, które zaczynają zabawę z krewetkami i chciałyby nastawić swój pierwszy zbiornik, no to śmiało używacie tego podłoża i do rynny filtracyjnej, i na front. Jeżeli nie, alternatywą dla tego podłoża, tylko o niższym pH, już Wam pokazuję, jest podłoże, które nazywa się Neo Soil. Z tym, że jeżeli będziecie kupować to podłoże, to zwróćcie uwagę na to, żeby to było podłoże dla krewetek. Ja tutaj mam wersję powder, ona bardzo dobrze też się spisuje. P H na tym podłożu pięć pięćdziesiąt. Także no, to P H pięć pięćdziesiąt jest idealnym P H dla krewetek. Śmiało, jeżeli macie trochę więcej doświadczenia albo czujecie się mocniejsi już w temacie krewetek, nastawiania zbiorników, wiecie, co się dzieje, na co, jak zareagować na różne rzeczy, które mogą się zadziać w zbiorniku, to polecam również to podłoże, ale tak jak mówię, jeżeli robisz to pierwszy raz, żeby się nie zniechęcić i żebyś miał naprawdę fajne efekty, użyj tego podłoża. Dobra, ja żeby nie przedłużać, słuchajcie, zrobimy tak, bo to jest mały zbiorniczek, on ma około czterdzieści litrów. Żeby nie nasypać nie wiadomo ile tego podłoża i nie czekać, żeby ono tam, wiecie, oddało minerały i tak dalej, żeby zaczęło się dziać, no to tak. Wymyśliłem sobie, że sypię litr, Premium Soil daje litr do rynny filtracyjnej.
I zaraz zobaczymy, czy to... Ta rynna jest dosyć duża, słuchajcie. Pojemna. Tam naprawdę sporo podłoża się może zmieścić. Ale tak jak mówię, żeby nie wydłużać tego cyklu, to myślę, że jak wsypię litr, zaraz zobaczymy, to powinno być ok. Kawałek siateczki. Potem zawsze w trakcie, wiecie, pracy tego zbiornika, czyli jeżeli on się za-, zacznie nam starzeć i będziemy widzieć, że krewetki zwalniają, w sensie wolniej rosną i tak dalej, zrobimy dosypkę. Także ja zostawiam. Ta rynna jest na piętnaście centymetrów wysoka. E, mamy dwójkę kratkę, dwójkę gąbkę, czyli mamy czternaście centymetrów, jedenaście centymetrów zostałoby nam na podłoże. To jest dużo za dużo na tak mały zbiornik, także litr tego podłoża na pewno wystarczy. A na front, moi drodzy, Ada jest takim podłożem, że lubi zjeżdżać bardzo nisko z P H. I ja na front mm, dam bardzo mało. To jest taki pojemniczek, który ma, podejrzewam, około dwustu do dwustu pięćdziesięciu mililitrów i, i taką ilość damy, damy na front. Na pewno nie przykryjemy, słuchajcie, całego dna tym podłożem. Więcej, czyli to przykrywa całą, całą, y, całe dno. No ale niestety, ze względu na to, że, że jest jak jest i to P H jest dosyć niskie na Adzie Amazonii, czyli rynna filtracyjna, e, daliśmy litr podłoża mm, Ista Premium, a na front daliśmy dwieście do dwieście pięćdziesiąt mililitrów podłoża Ada Amazonia. I słuchajcie, żeby was nie zanudzać, będę sypał jeszcze na to bakterie. O bakteriach może nie będę mówił. Bakterie będą dostępne już, myślę, że w grudniu śmiało będziecie mogli czy u mnie kupić, czy na Allegro, czy u Piotra je krewetki, czy, czy no w sklepach, które będą chciały to nabyć ode mnie. To, to będzie to, będzie to dostępne. Ale na chwilę obecną nic o tym nie mówię. Część z Was ma już te bakterie. Mam nadzieję, że, że służą i, i zbiorniczki fajnie startowały. Bakterie i do prowadzenia na co dzień zbiorników, bakterie również do nastawiania, przede wszystkim do nastawiania zbiorników, tak żeby one prawidłowo odpaliły i, i, i Wam działały. Także ja, moi drodzy, mm, przenoszę Was do timelapsa i zalewamy po kolei. Mamy kilka tych zbiorników i dzięki Wam ja się wczoraj trochę zmobilizowałem, bo nie zrobiłbym na pewno tyle jednego dnia. W sensie nie opróżnił, nie pomył i tak dalej, ale dzięki Wam, widzicie, to, to, to działa nawzajem. <laughs> Dzięki Wam opróżniłem te zbiorniki, przygotowałem to, co nie mogłem wyci- wyciągnąć, jakoś tam wyczyściłem, resztę wymyłem um, dokładnie i jest siedem zbiorniczków, także siedem zbiorników nastawiamy. E, Ja przenoszę się z Wami do timelapsa, no i widzimy się na końcu na podsumowaniu.
Bakterie dodane, zbiorniki zalane, tak jak sami widzieliście. Kilka tych zbiorniczków udało się zalać. Żebyście się nie bali, bo niektórzy z Was powiedzą, że stadnik robi zupę, to zmętnienie ustąpi. Tutaj są dane szczepy bakterii i pożywka dla bakterii, także jak tylko bakterie zaczną pracować, to to zmętnienie ustąpi. Myślę, że do tygodnia czasu. Czekajcie, bo wyście tego zbiorniczka jeszcze w samym rogu nie widzieli, ale tam będzie ciężko podejść. O. Tak to mniej więcej wygląda. Te zbiorniki tutaj na samym dole, te dwa. Ja mówiłem, że na samym dole będziemy robić Istę Premium wszędzie, ale postanowiłem, że dwa dla odmiany, dwa dla testu, żeby się przekonać, czy rzeczywiście te zbiorniki, no, nie będą parametry skakać, czy krewetki będą się mnożyć. Wy razem ze mną będziecie to obserwować. Dałem A D na front i Istę do rynny. Także niech sobie zbiorniczki pyrkają. Myślę, że trzy cztery tygodnie, za trzy cztery tygodnie widzę się razem z wami. Pokażę wam, jak to będzie wyglądało. No i myślę, że razem będziemy wpuszczać krewetki. A tutaj macie zbiornik z trzydziestego dziesiątego na samym podłożu Ista Premium Soil. Patrzcie, co się dzieje już na ścianach. P H też myślę w granicach pięciu dziewięćdziesięciu.
Zerknijcie na to, to są zbiorniczki, które nastawione były jedenastego listopada i one sobie tak wyglądają dzisiaj, żebyście mniej więcej wiedzieli, ile czasu toją. Dzisiaj mamy dwudziestego listopada, czyli dziewięć dni zbiorniki stoją i woda, widzicie, kryształ. Dobrze, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Dziękuję za dzisiaj. Widzę się z wami na następnym filmie. O czym ten film będzie, nie wiem. Podejrzewam, że krewetki Neocaridina wlecą, bo mam jeszcze film nagrany dla was o Neocaridinach, ale nie złożony, także myślę, że, że kolej-, na kolejnym filmie widzimy się z miłośnikami krewetek Neocaridina. Za dzisiaj wam ślicznie dziękuję. Trzymajcie się. Do następnego razu. Pa!